Trener Antoni Jeleń, trener Naprzodu Czyżowice, po sparingu z Syrynią, no niestety przegranym, aczkolwiek jest to już trzeci sparing tej zimy.
Trzeci sparing i dla tego okresu, e, można to nazwać amatorskiego przygotowania, był to taki meczyk, e, powiedzmy z naszej strony w pierwszej połowie bardzo dobry, gra się kleiła, gdzieś tam stworzyliśmy kilka sytuacji, zasłużenie myślę jeden zero żeśmy prowadzili. W drugiej połowie przy tej ilości zmian i gruntownym odmłodzeniu drużyny, e, no mimo wszystko spodziewałem się, że będzie to gorzej wyglądało.
Z czego można być najbardziej zadowolonym w dzisiejszym meczu?
Z tego, że jest temperatura na plusie.
Trener Janusz Sobala, nowy trener Naprzodu Syrynia. Był to wasz drugi sparing tej zimy.
Zgadza się, no tak jestem na takim etapie poznawania zespołu, także tak powolutku staramy się jakoś wspólnie, że tak powiem, poznać się nawzajem. No i ten okres teraz akurat jest taki, że bardzo, że tak powiem, na zasadzie przygotowawczym poznajemy się, pracujemy dosyć ciężko, chłopcy są w pełni zaangażowani w treningi, także tutaj naprawdę ta praca, mam nadzieję, będzie przynosiła efekty. Drugi sparing graliśmy z Bełkiem, bardzo wymagającym przeciwnikiem. Uważam, że bardzo pożyteczny sparing, bo pokazał nam mniej więcej, jak się gra w piłkę, jeśli chodzi o odpowiednie przygotowanie i piłkarskie, i, że tak powiem, warsztatowe. Dzisiaj z Czyżowicami bardzo fajne spotkanie. Uważam, zrobiliśmy malutki krok, powiedzieliśmy sobie przynajmniej po meczu z Bełkiem, gdzie mamy bardzo duże błędy, gdzie popełniamy, co powinniśmy poprawić. No i był już mały błysk w dobrym kierunku.